Cześć, jesteśmy na Złombolu 2022, 16 edycja. W tym roku ruszamy do Albanii i to, co za mną widzicie, to jest szaleństwo, ale to jest pierwszy dzień szaleństwa, bo trwa late night check-in.
Najważniejsza koszulka w jedynym słusznym kolorze czarnym.
Super atmosfera pod stadionem. Jak widać w tle słońce zachodzi, auta się zjeżdżają, mega klimat. Zwyżka jeździ góra-dół, ludzie się cieszą, robią zdjęcia, jesteśmy szczęśliwi.
To jest team również depresyjny, w sensie prowadzą projekt Depresja. Nie są depresyjny, ale chodzi o to, że jesteście od projektu Depresja, z którym współpracujemy jako Złombol i prawie 1 000 000 złotych, bo 950 tysięcy w rok zostanie przeznaczone na to, żeby dzieci...
Na wsparcie psychologiczne w domach dziecka.
<laughs> Powiedz to jeszcze raz, jak ja się nie jąkam. <laughs> Na wsparcie psychologiczne dzieci z domów dziecka.
Okej, tak. Tak jest, dokładnie.
Jak się coś zepsuje, nie? No to może być ciężko z moralami, bo najpierw to wejdzie w dupę, a potem może wejść w nogi, jak to na motorku, nie?
Witam Was ponownie. Niektóre teamy, jak widzicie tutaj w tle, już startują. Jest bramka startowa, ponieważ zdecydowali się, że jednak chcą wyruszyć szybciej niż o 12. Nam zostało do startu jeszcze, nie wiem, nie mam zegarka, ale chyba z 2 godziny.
Mój plan jest bardzo prosty. Planować na 10 minut do przodu. Wtedy się nie zawiedziesz. Działa. 10 minut do przodu planuję stąd wyjechać, a dalej się zobaczy.
Każdemu, kto chciałby wziąć udział, na pewno bardzo polecam tego typu akcje. Po pierwsze tak, można zareklamować inne firmy. Po drugie, działamy w dobrym celu, bo zbieramy na dzieciaki. A po trzecie, ahoj przygodo!
A co się dzieje? No cieknie, no nic się nie dzieje. Totalnie nic.
Szyba znalazła się w ciągu 40 minut. Przyjechała w 2 godziny z Krakowa. Założyliśmy ją w 10 minut, no i jedziemy. Jesteśmy uratowani.
Pierwsza przygoda, pierwszy szlaban, ale trudności pokonujemy.
A i pamiętajcie, im gorzej, tym lepiej. To jest nasze motto.
Zaczęło się od tego, że śmierdziało, później
Potem inaczej śmierdziało.
Tak, później był dym, później był podobno ogień, to Grzesiek mówi, że był ogień.
Przyjeżdżaliśmy wieczorem, na aplikacji było 5 załóg, a jak dojechaliśmy, to było chyba 55.
Powoli tak dochodzimy do siebie, powoli się zbieramy i tak powolutku wracamy do funkcjonowania. Najważniejsza rzecz była. Była ciepła zupka, wczoraj został żurek. Wspaniałe kobiety z nami jadą, po prostu. Można jechać bez na Złombola można jechać bez silnika, można jechać bez kół, ale jak ktoś pojedzie bez kobiet, to przepad, no po prostu przepad.
Pozdrawiamy wszystkich złombolowców, trzymajcie się.
I żeby nic się nie psuło i do przodu.
I żeby do mety, do Albanii wszyscy bezpiecznie dojechali.
Aby mi nie stanął.
Jesteśmy w Sarajewie, chociaż jeszcze rano myślałem, że jesteśmy na Węgrzech. <laughs> Ale <laughs> dzisiaj się dowiedziałem, że to jednak Sarajewo jest.
Musi się rozgrzać, inaczej tak chodzi jak nie powiem co. Ale już jest coraz lepiej, no jak widzisz, nie? Jak go rozgrzejemy, nie możemy go gasić. Gasisz, nie odpalisz.
To jest taki tempomat motocyklowy. Piękna sprawa. Zakładamy go tutaj.
Proszę tutaj.
Najlepszy silnik, najlepsza załoga, najlepszy samochód. Zobaczmy, jak powinien wyglądać pojazd złombolowy. Proszę bardzo, zapraszamy.
Nie, można zachwalać. W momencie, jak tylko pomyślisz, ale dobrze mi idzie auto, to w tym momencie już jest po tobie, bo ono już się psuje, to twoja intuicja już ci podpowiedziała, że zaraz będzie zła sytuacja, więc nie wolno chwalić auta ani niczego przed dojechaniem, ale w sumie też jeszcze trzeba wrócić, więc tak naprawdę są dwa złombole. O tym też niektórzy zapominają.
Możemy zebrać na dzieciaki, na fajny cel, zrobić coś dobrego, a przy okazji możemy mieć tak jakby w pakiecie z tym wszystkim możemy mieć fajną zajawkę na stare samochody i dobrą imprezę, fajnych ludzi. Chyba to jest najlepsze w tym rajdzie.
Nie opłaca się tego palić co chwilę.
Pieszy sport po 4 dniach.
Trzeba szanować rozrusznik, bo nigdy nie wiadomo, <laughs> na ile wytrzyma, nie?
Hej, jesteśmy w Albanii na mecie. Złombol 2022 dobiega pomału do końca, ponieważ jeszcze trzeba wrócić do domu. Natomiast my bawimy się na plaży. Jest jeszcze...
Naszej prywatnej, złombolowej. Pierwszy raz auta stoją za nami, przed nami, na plaży. Niektórzy wjechali nawet do wody, kołami dotknęli.
Niektóre chyba już nie wyjadą.
Ciężko było z wyjazdem z tej plaży, bo w euforii wjeżdżaliśmy na tą plażę, ale wyjazdy już były trudniejsze.
A dzisiaj to jest 2 395 560 zł. 600, 2000, 2000. Wielokrotnie mieliśmy takie uczucie, że chcemy zrobić coś więcej, więc najpierw zaczęliśmy wysyłać dzieci właśnie na wycieczki, na kolonie.
No to był kamień milowy w tym kierunku, w którym teraz idziemy, że właśnie nie tylko rzeczy dla dzieci kupujemy, tylko staramy się im pomóc mieć lepszy start, nauczyć się czegoś.
Zaczęliśmy też mocno dbać o to, żeby na przykład mogli brać czynny udział w swoich kółkach sportowych, wyjeżdżać też z nimi na jakieś wyjazdy, które są dosyć drogie, że można było w jakimś sporcie brać udział, który też generuje jakieś koszty, bo dzieciaki rosną, trzeba kupować nowe ubrania, trzeba płacić za te lekcje, także bardzo indywidualne podejście mamy, bo uważamy, że to jest najlepsza droga do tego, żeby naprawdę komuś pomóc takiemu.
To jest naprawdę to połączenie dobrej zabawy, rajdu, przygody i jeszcze z pomocą charytatywną, z pomocą dzieciakom, to jest naprawdę super rzecz. Dlatego jadę.
Oh, the sun is shining. Oh, the mood is rising. Come to me, my girl. Come to me, my girl. Oh, come to me, my girl. Oh, come to me.